Dlaczego nie mam wyku fajerwerek? Surferka, nie mam surferki, nie mam, nie mam surferki, nie mam! Okej. To było, to było lekkie, to jeszcze, to jeszcze było w porządku. Ko- oj! Oj, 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 oj. Ej, co to, co to, o co chodzi? To jest jakiś nowy tryb? Widzowie, nie tapujcie, bo za każdego tapa pojawia się wasz creeper. Widzowie, nie tapujemy, bo za każdego lajka e, na anarchii się pojawia creeper. Widzowie, nie tapujcie, nie tapujcie! Serio, każdy like to jest jeden creeper. Widzowie, nie tapujcie, nie tapujemy. Widzowie, widzowie, nie, nie tapujcie, proszę, nie tapujcie, nie! Widzo, widzowie, nie! Każdy like to jest creeper, nie tapujcie, proszę, proszę, nie! No nie tapujcie, błagam was! Kurde, co wy robicie? Czy zabiję go? Sigma? No nie tapujcie, widzowie, bo każdy like to jest creeper, nie tapujcie! Elo, elo Dawid, elo Dawid, elo. Admin, usuwaj mi te śmierci. A! Dlaczego nie mam wyku fajerwerek? Surferka, nie mam surferki, nie mam, nie mam surferki, nie mam! Gdzie się podziały moje fajerwerki z E Q? Dlaczego ich nie mam? No nie wiem, no jestem po prostu zjebany, no jakby... Wyleciałem w endzie bez fajerwerek po prostu. No nie wiem, no nie wiem, po prostu nie wiem. Po prostu sobie padałem w wodzie i jest, jest sigma, nie? W sumie teraz sobie pójdę w dół. Właśnie boję. No, no po prostu jest lekka beka, nie? No po prostu jest lekka beka. Masz surferkę W C, ale cały czas jak coś, jak mi nabije się logout, to jakby dostaję, wiecie, no, yy, antylogout od, wiecie, od Voida, nie? Także i tak stąd raczej nie ucieknę, nie ma nawet takiej opcji. Ale no co, zabiłem Elkę, jestem na plus dwieście tysięcy, ale za to jestem stratny do moskowienia, tak? Czy to jest warte swojej tutaj ceny? No nie wiem, w sumie chyba nie. Dlaczego ja wychodzę do endu bez fajerwerek? Dlaczego? Dlaczego? Gdzie są moje fajerwerki? Gdzie? Gdzie są moje... Mamy śmierć.
Fafaszek.
Przyjdę do kosiary i robi to samo co trąbie.
pięć złotych. Mam pytanie, czy ty masz łącznie sześć palcy, czy w każdej ręce?
Będę miał zero śmierci jutro, bo to jest nie fair, że trąba miał zero śmierci. To jest nie fair. Kosiara mi to jutro... Nie. Kosiara mi to clearuje jak coś. Kosiara i ktoś mi to jutro clearuje, bo to jest bez sensu, też miał y, ten. Miałeś tu dwa wyku? Nie mam wyku surferki, nie mam wyku surferki, nie mam. No co sobie sobie... No dobra, po prostu leciałem sobie do Wojdzika, Xigiemka, no i ten, no wiecie, ten tego, nie? Tego typu. E, Raxenik! Raxenik, bo potrzebuję tego.